Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobiłam fit babeczki. Wiem, że dużo osób jest na różnych dietach, a są nieraz łasuchami, tak jak ja. Zjedliby coś słodkiego, coś słodkiego, ale coś dobrego, coś fit. Więc dziś dla nich i nie tylko, bo babeczki te lubią i dzieci, i dorośli, i ci, co są na diecie, i ci, co nie są na diecie, wszyscy. Są to babeczki z malin na biszkopcie. Jeśli ktoś nie jest na diecie, może dosłodzić sobie maliny. Ja tutaj nie dosładzałam, zrobiłam bez cukru. Myślę, że przepis Wam się spodoba. Babeczki pięknie wyglądają. Są bardzo proste w zrobieniu. Nie są pracochłonne, tak jak większość moich przepisów. Więc zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania. A oto przepis. Składniki, które będą nam potrzebne, to 300 g malin mrożonych lub świeżych. Ja mam akurat maliny mrożone. 15 g żelatyny i biszkopty. No i oczywiście pojemniki na babeczki, gdzie będziemy te nasze malinowe babeczki wkładać. Żelatynę rozpuszczamy w gorącej wodzie. Maliny przekładamy do blendera i blendujemy. W tym momencie, jeśli ktoś nie lubi takich drobnych pesteczek, które tutaj są w malinach, wiadomo, może przez sitko przetrzeć, nie będzie wtedy miał tych pesteczek. A jeśli nie przeszkadzają, dodajemy naszą żelatynę i blendujemy.
Zapomniałam dodać, że jeśli ktoś nie jest na diecie, może dodać sobie cukru czy innego zamiennika. Tak samo można zamiast żelatyny użyć zamiennika. A teraz wkładamy te nasze babeczki. Przekładamy tutaj, wkładamy biszkopcik. Trzeba to szybko robić, bo żelatyna już nam stężała. I znowu przyduszamy. I następna. Jak widzicie, nie ma z tym dużo pracy, a babeczki są bardzo dobre, zdrowe, fit. Więc zapraszam do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania. Jak widzicie, z takiej ilości wyszły mi 5 babeczek, przepraszam. Teraz muszę je włożyć do lodówki, aby stężały. I potem wyciągamy z naszych foremek i jemy super zdrowe babeczki. Jeszcze raz zapraszam do oglądania moich filmików. Do zobaczenia.